Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, Detektyw Prawdy T V. Ewidentnie czynione są przygotowania do wejścia w kolejny etap wojny na Ukrainie, która tę wojnę przegrywa. No właśnie, pytanie, kto tak naprawdę tę wojnę przegrywa? Czy przegrywają ją politycy Zachodu i politycy Ukrainy? Nie! Przegrywają ją zwykli ludzie po obu stronach. Przegrywają ją przez biedę, strach i oczywiście przez śmierć mężczyzn walczących w imię wystawnego życia hazarskich garniturów po obu stronach. Tak a propos garniturów. Uważam, że mają one dodać splendoru, powagi i animuszu osobom je noszącym. To taka fasada. Ja pamiętam, jak kiedyś, myślę, że to było gdzieś dziesięć lat temu, ponad dziesięć lat temu, pokazałem się w garniturze w sklepie, w którym stale robiłem z-, wcześniej zakupy. I pewna znajoma ekspedientka traktowała mnie po prostu, y, jak jednego z wielu stał klientów. Ale kiedy przyjechałem w garniturze po pewnym spotkaniu, niemal zakochała się we mnie. Wygląda to więc tak, że zakładasz garnitur, jesteś dla ludzi człowiekiem dystyngowanym, dostojnym, emanujesz prestiżem tylko dlatego, że założyłeś kawałek materiału. Zdejmujesz, jesteś jednym z wielu. Jesteś przeciętniakiem. Ja osobiście preferuję luźne rzeczy, bawełniane koszule, koszule z lnu, yy, rzeczy nie przyduszające mnie, a kiedy już muszę założyć, mm, smoking, no bo tego wymagają jakieś tam okoliczności, to oczywiście mam muchę, a nie krawat. No niestety w takiej sytuacji nie mogę powiedzieć mucha nie siada, no bo mucha siada. Swoją drogą obecna moda, y, w uroczystych strojach usztywnia człowieka. W taki sposób, że czuje się on ściśnięty, skrępowany. I kiedy chciałbym powrócić myślami do czasów, jakie były, yy, wtedy, kiedy Jezus nauczał na ziemi i kiedy przypominam sobie filmy z tamtych czasów, to mam w głowie luźne ubrania.
Luźne, przewiewne i przede wszystkim bez poliestru. Słuchajcie, jeśli posąg z wizji w księdze Daniela był ze złota, miedzi, żelaza i gliny, to gdyby teraz król Babilonii miał sen, to cały posąg byłby z plastiku i to jeszcze kupiony na temu kropka com. No więc sztuczni i bezlitośni, bezduszni politycy Zachodu, nie znający Jezusa Chrystusa, bez względu na to, co oni tam deklarują, jaką wiarą tam się posługują, to jest nieistotne. Czy oni prezentują chrześcijański katolicyzm, czy protestantyzm, bo i tacy bywają, są bezduszni. No więc ci ludzie mają spotkać się w Hiszpanii na tajnym spotkaniu, gdzie będzie obowiązywał zakaz posiadania telefonów komórkowych podczas obrad. Będą oni ustalali, jakie kroki podjąć, aby nie zginęło jeszcze więcej ludzi. Czy uwierzyliście w to? Nie. Oni będą podejmować kroki, aby zginęło jeszcze więcej ludzi. Jak myślicie, dlaczego pośród swoich, bo przecież tam będą sami swoi, bez względu na y, kraj, na państwo, które będą reprezentować ci ludzie, y, będzie panował zakaz posiadania telefonów komórkowych? Dlaczego to spotkanie ma być tajne? Przecież dotychczas wszystko było ustalane jawnie. Wszelkie embarga na Rosję, wszelkie dostawy broni na Ukrainę, przelewy na Ukrainę i tak dalej, i tak dalej. Czy przesiedlenia Ukraińców, no można dużo rzeczy mnożyć. Jeśli chodzi o tytuł filmu, który nagrałem dla was, to słowo tajne nie zostało użyte przeze mnie, ale tak jak widzicie przez hiszpański dziennik El Mundo. Popatrzcie. Ministerstwo Spraw Zagranicznych organizuje we wtorek tajne spotkanie koalicji wolontariuszy, którego celem jest udzielenie wsparcia Ukrainie. Dyrektorzy generalni trzydziestu pięciu krajów tworzących koalicję będą prywatnie i bez telefonów komórkowych dyskutować w Madrycie, jak pomóc Kijowowi.
Popatrzcie, ja znalazłem artykuł o Koalicji Chętnych z początku września, czwartego wrzesień. Jest tutaj informacja o tym, że w Paryżu dwadzieścia sześć krajów zobowiązało się do udzielenia gwarancji bezpieczeństwa. Niemcy nadal zachowują ostrożność, ale czy Stany Zjednoczone w ogóle są zaangażowane w tę sprawę? No i tutaj jest y, y, komik y, i wychowanek jezuitów, prawda, y, na zdjęciu. Jest informacja, że Niemcy powściągują, y, Niemcy zachowują powściągliwość. Y, Zostaną wykorzystane w ramach zawieszenia broni na, nie na linii frontu, tylko na obszarach, które są obecnie ustalane i tak dalej, i tak dalej. To, co jest tutaj takie dla nas istotne w kontekście tego najnowszego newsa, to jest to, że problemy i tematy, których podejmowali się wtedy, były jawne. A teraz spotkanie jest tajne. Tajne do tego stopnia, że telefony będą musieli przed spotkaniem umieścić w specjalnych miejscach, tak żeby nie wnieśli je na salę obrad. No oficjalnie uczestnicy będą dyskutować o tym, jak zwiększyć wsparcie dla Ukrainy, mając na celu kontynuację dyskusji na temat pilnych potrzeb finansowych kraju, w tym związanych z jego wysiłkami militarnymi i obronnymi, a także koordynowanie inicjatyw mających na celu zwiększenie presji na Rosję. No cóż, jakkolwiek chcą zwiększyć presję na Rosję, to my mamy gwarantowane, że będzie się nam żyło gorzej. Wszystko przez to, że ludzie wybierają partie wprowadzające ich w wojnę lub pandemię. Bo w tę wojnę my już weszliśmy finansowo. To jest bardzo duże obciążenie. Na pewno już spotkaliście, z tą, spotkaliście się z tą informacją o tym, jak to Ukraińcy są przyjmowani, żołnierze ukraińscy są przyjmowani w polskich szpitalach, gdzie Polacy czekają miesiącami lub latami na takie wizyty. No ale cóż, popis w Polsce jeszcze póki co wygrywa. Ludzka świadomość jest bardzo niska, bardzo niska, ze szkodą dla wszystkich, dla tych myślących też. No i ja uważam, że do takich wyborów jak POPiS czy S L D dochodzi, ponieważ ludzie nie znają Boga. Znają jedynie Go z opowieści. Z opowieści o Bogu, jakie im serwują oczywiście religie.
Wracając do artykułu. Dlaczego opinia publiczna ma blokadę na dostęp do informacji? Jeśli tak się sprawy mają, to oznacza ni mniej, ni więcej, że planowane są takie działania, których jeszcze oni nie podejmowali. No bo przecież czego mieliby się obawiać, skoro y, wszystkie możliwe środki zostały już wyczerpane? O co tu chodzi? Dlaczego jest taka ranga? Dlaczego jest taka tajemnica? Pozostaje nam w związku z tym spekulować. Zwłaszcza, że jeśli dojdzie do zaskoczenia, jakiego się spodziewamy, to owe przypuszczenia pomogą się nam przygotować, czy to mentalnie, czy fizycznie. Tymczasem w ramach teatru doszło do prowokacji na rzece Narwa, stanowiącej granicę między Estonią a Rosją, gdzie zauważono rosyjską łódź Straży Granicznej z wywieszoną flagą grupy Wagnera. Z poważniejszych informacji, bo tamta jest typu yy, okradam cię z czasu, yy, z poważniejszych informacji jest ta o tym, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku do komisji wojskowych trafi rekordowa liczba Polaków, bo aż dwieście trzydzieści pięć tysięcy. I tutaj yy, jakby yy, ta informacja jest znana nam od, od wielu miesięcy, yy, ale warto podkreślić yy, to, że jest to właśnie rekordowa liczba Polaków i dopiero w przyszłym roku. Niektórzy z Was pewnie wiedzą, że Warszawa zakupiła sto dwadzieścia autobusów do ewakuacji. Jest tego pozytywny aspekt, chociaż brzmi to bardzo złowrogo i wyobraźnia w związku z tym zaczyna nam pracować, że od razu będą przesiedlenia i tak dalej. Zresztą wiecie, ile filmów krąży w internecie związanych z przesiedleniami. Ja też mówiłem o tym już wiele razy. No ale jest tego pozytywny aspekt. Otóż autobusy mają trafić do Warszawy w okresie od października do grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Od stycznia z kolei mają być kolportowane do wszystkich Polaków ulotki instruktażowe o tym, jak zachowywać się podczas wojny. A więc, mając na uwadze te dwie informacje choćby, nie sądzę, aby wojna rozpoczęła się wcześniej niż w lato dwa tysiące dwudziestego szóstego. I daj Boże, żeby tak było.
Jednakże czasem mam wrażenie, że poza zarobkiem korporacji zbrojeniowych BlackRock, tymi wszystkimi newsami wojennymi chcą przykryć ustawy totalitarne. Pomyślmy także o tym i nie bójmy się. Mamy więc taką sytuację oto, gdzie z jednej strony spotkanie w Hiszpanii w kwestii wojny na Ukrainie jest owiane tajemnicą, a także przecieki o wojnie yy, z możliwą fałszywą flagą w połowie listopada, o czym wspominałem chyba tydzień temu, a z drugiej strony przygotowania do wojny zaplanowane na przyszły rok. I zapewne wielu z Was zastanawia się, co robić w obliczu takich właśnie informacji. Odpowiedź jest banalnie prosta. Po prostu żyć. Żyć, cieszyć się tym, co nam daje Bóg, to, co nam dał Bóg, ludźmi, którzy nas kochają, lasem, spacerami, dziećmi, zwierzątkami. Wielu z Was na pewno ma pieski, one dają dużo radości. Podtrzymywaniem relacji z nimi. Nadal możemy uprawiać jogging, czytać wartościowe książki, śmiać się, czasem płakać. Nie jest jeszcze źle. Źle dopiero będzie za kilka lat. Dziękuję za, za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się z Bogiem.